Cześć, z tej strony Chili, a to kolejny odcinek z gry Don't Starve, czyli zbieramy potrzebne nam surowce, teraz jak na razie trawę. Zobaczmy mapę. No, muszę trochę jeszcze tutaj, jeszcze tutaj ogarnąć ją, ale na razie sobie pozbieramy kamienie i tam jeszcze coś innego. Okej, teraz patyki. To jest flint, czyli krzemień, jak dobrze się orientuję. Oj, tamte rejony to nie będę się zapuszczał. No, no bo tam czekają niebezpieczeństwa, zaraz wam pokażę. Hmm. Na razie nic. Dziwne. O, możemy zebrać. Nie, to chyba jeszcze nie, nie te... Jeszcze nie te rejony. Takie macki wyskakują jak... Ja nie mogę. Szok. Dobra, zbieramy. Posadzimy drzewka. Czy z szyszki, z których wyrosną drzewka. A zjemy z... Oj! Pajączki! Mm. Chyba tym będziemy nawalać. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Dobra, dobra. Jakoś sobie poradzimy. Jakoś sobie poradzimy. No żeż ty. No i po sprawie. Teraz jeszcze dokończymy dzieła zniszczenia. Gincie! Oj, oj. O, rę rączką. Rączką, rączką uderzała. <laughs> Ręką. Rączką, ręką, dokładnie. Już mamy wieczór. Ajajaj, coś ciemno. Nie ma co się dziwić, prawda? O, grzybek. Ale nie, nie będę zbierał, bo... Zobaczmy, co ta postać potrafi od razu zrobić. O, na dzień dobry potrafi backpack. Jak dobrze kojarzę, oczywiście.
A może od razu już można było? Nie wiem, nie, nie pamiętam. Nie pamiętam niestety. A to zbierzmy to ziarenko. Dobrze, co ta postać jeszcze potrafi stworzyć? Aha, Science Machine to po, żeby zrobić złoty, y, złoty kill-off. Aha. Tutaj ogień. No to wiadomo, Science Machine. Science Machine jest jej potrzebny, aby robić szybciej. Aby po prostu już to było później. Tak, zauważyłem, że Science Machine jest potrzebne. Ogólnie Science Machine, Science Machine, czyli y, silnik nauki jest potrzebny. Bo alchemii widzę, że alchemii chyba, al, alchemii, czyli alchemiczny niepotrzebny. Chyba zrobimy pułapki. Jest dobry motyw stawiać pułapki wprost, centralnie na dziurze, z której wychodzą króliki. Najlepszy patent. Dobra. Co tu jeszcze potrafi? Aha. Mhm. Dobra, to sobie stwórzmy rope, rope, czyli linę. I zróbmy sobie log suit, czyli z drewna ubranie. Ochrania, ochrania, ochraniacz można powiedzieć. Ubranie po prostu. Armor. <laughs> Dobra, czas zrobić ognisko. Tak jest, bo się już robiło ciemno. Posmażymy grzybka, posmażymy mięso, potwor, potworne mięso. Choć na razie nie będę go jadł, bo wiadomo, co się dzieje. Spada nam życie. No sto trzydzieści trochę mało. Dobra, no ale może lepiej zjemy teraz, bo no niestety więcej nie ma jedzonka. Usmażymy też ziarenka. Choć chyba one bardzo mało dają. sto dwadzieścia dwa. No, słabiutko. Ale nieważne, nieważne. To nie pamiętam, co robi czerwony grzyb. Hmm. Albo coś obniża, coś z, z tego obniża. Bo już nie wiem, nie, ale sprawdźmy, sprawdźmy. A, życie obniża chyba, tak? I psychikę trochę. Mhm. To można jako paliwo. Z tego można będzie robić papirus.
On oczywiście do czegoś jest potrzebny. Pan floor, music, save beast. Hmm. Aha, dobra, na razie to niepotrzebne. Oj, robi się coraz ciemniej, ale chyba zaraz. Tak, od razu, fantastycznie. Co ona jeszcze potrafi zrobić? Bez użycia, yy, bez użycia alchemii. Ani, a czy Alchemy Engine? Bez użycia. A, aha, garniec, B-box, wool. Garniec. Garniec jak najbardziej się przyda. Sześć kamieni, no słabiutko na razie. No, na razie się nie złapały króliki, ale to kwestia czasu. Dobra, zetniemy kolejne drzewo i trzeba będzie stworzyć siekierę. Gdzie to jest? Zawsze się mylę. Jest axe. Siekiera. Okej. Można też spacją zbierać. Wtedy jest szybciej. Ale na razie nie jest potrzebne mi to. A, myślałem, że borówki już są. Na razie nie. Dobrze, zbierzemy trawę. Oj, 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 ktoś tu zginął. O, jest śpiwór, ale śpiwór to trochę tam zabiera nam życie. Aha, dobra. No to nie, to w takim razie nie. O, sobie czapeczkę założymy. <laughs> Haha, zabawnie wygląda bibliotekarka w kapeluszu, słomianym kapeluszu. Świetna sprawa, świetna. Jak tam mapa? Na razie nic ciekawego. Znowu nie zajrzałem na zegarek, która jest godzina, znowu nie zerknąłem, żeby wiedzieć, ile nagrywam. Ajajaj. A, tutaj jest coś takiego jak wormhole. Wskakujemy i przenosi nas no, na, in, na inną jakby, na inną planszę, jakby na inną tu wysepkę. Albo na, in, albo na inną stronę. Ale na razie nie. O, bawoły. Trzeba będzie, będzie można ścinać yy, z nich właśnie ich sierść. Bawełna, oczywiście, jak dobrze... Nie, sierść, sierść, po prostu sierść.
A to zbieramy, no niestety, kupy. <laughs> Tak zwane kupy. Na, ale z tego będzie, z tego może być nawóz. Jak na przykład y, łopatą wytniemy, znaczy łopatą wykopiemy na przykład boróweczki, krzak borówek i będzie później można y, właśnie nawóz na ten krzak. Dobra, muszę szukać tu jedzenia, bo będzie problem. Dobra, dość tych kup już. Muszę, muszę szukać jedzenia, muszę szukać jedzenia. Jest marchewka. Dobra, podpalmy drzewka, bo potrzebuję... Potrzebuję... Już jestem z powrotem, przerwało mi. Nagrało właśnie, znaczy miałem komunikat, że nagrało mi właśnie, że dziesięć minut i nagranie się skończyło. Ale na szczęście szybko zauważyłem. Dzięki temu komunikatowi jestem z powrotem, witajcie. Nic nie, nie straciliście na szczęście. Tutaj już się spaliło. Trochę zbiorę trawki, trawy. Trochę węgla. Jeszcze troszeczkę węgla. Tam chyba jest potrzebne... Ile węgla? Węgla... Sześć. No to trochę jeszcze. Ale powinno się udać teraz, uwaga. Pięć, no i szósty. No i elegancko. I znowu ciemność. Aj, aj, aj. Ale tylko dwie marchewki, słabiutko na razie. Chwilkę włączę mapę. Gdzieś tu w tym miejscu trzeba będzie sobie zrobić obóz. Znaczy obóz, po prostu, żeby mieć gdzie wrócić sobie. Dobrze, posadzimy. Zbiorę patyczki. Jak dobrze kojarzę z nazwy. Patyki chyba, tak?
Dobrze, gdzie by tu sobie stworzyć? Ajajaj, tu w, no, tu w, zi tu w zimę będzie problem, bo to jest Walrus Camp, czyli... Yy... Ajajaj, zapomniałem, zapomniałem tej nazwy. Ajajaj, zapomniałem, zapomniałem. O, taki tam, taki stworek. Nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywa. Ajajaj. No niestety nie pamiętam. Dobrze, może sobie przypomnę. Dobra, to może gdzieś dalej. Yy, może gdzieś dalej stworzymy sobie. Założymy sobie, a znaczy założę sobie obóz. Trzeba będzie zaraz zjeść. Są kamienie, no fajnie, fajnie, ale z jedzeniem jest najgorzej. A to zawsze lubię ustawić sobie właśnie tutaj na drugi. O tutaj. Ustawić sobie właśnie przy, przyrządy. I po prostu wtedy sobie klikam dwójka, trójka, jedynka to zakładam, prawda? O, dobra. Oj, plecak. Oj, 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 oj. Szybciutko. Ło. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie, nie, nie słyszeliście jakieś odgłosy, dziwne odgłosy rur. No dobrze, myślę, że to byłoby na tyle. Ja dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia i do usłyszenia oczywiście w następnym odcinku. Heja!